Cześć, witam was ponownie, z tej strony Patryk czterdzieści pięć. Witam was już w moim czwartym chyba odcinku przygód w moim survivalowym świecie Minecrafta. Tak. Dziś chciałbym podbić mm, sobie tamten mój ten balon, czy to o co tam chodzi. I nie wiem, zobaczymy co dalej. Na razie zajmiemy się tym. Ale pierwsze troszeczkę drewna, żebym mógł przepalać drzewo. Przepalać drzewo. O, jeszcze tylko to sprawdzę. Yy, tutaj, dobrze. Żebym mógł przepalać sobie... Yy, no kurde, piasek na szkło. Może zainwestuję w siekierkę. O, jedno. Sobie patyki sobie zrobię. Gdzie jest kamień? Pierwsze. Tak. Potem tak. Dobra. To wezmę. I do piecyka. O, myślę, że tego drzewka nie będę sobie do końca ścinał. Niech sobie zostanie, bo mi się zbytnio nie chce bawić z tym drzewkiem. Ale zobaczymy. Tak, tu się jeszcze czai.
Tutaj. A, straciłem właśnie. Tutaj jeszcze. Tutaj. Tutaj. Z lian chyba nie będziemy musieli nic zrobić, ale nie wiem, to drzewko niech na razie tutaj zostanie. Było tu od początku, więc niech na razie będzie. O, może mam tu tą trzcinę cukrową. A, dobra. Tutaj jeszcze to drzewko zetniemy. Myślę, że starczy. I tutaj drewienko weźmiemy sobie tak. I dobrze, lecimy tam. Zobaczymy sadzoneczka. A to już drzeweczko będzie. Lecimy, zobaczymy, o co tam chodzi, co to jest właśnie to, to latające, ale włączymy sobie nie deszcz, tylko Creative'a. Gdzie się coś pali? Co? To, nie wiem. Dobra. Lecimy, zobaczymy, o co tam chodzi. Naprawdę, kawał drogi by to było. No, co to będzie? O, jakiś szybowiec chyba to miał być mini. <laughs> O! Strażnik widzę. Aha, drzwi wywaliłem tym creative'em. Wow! Myślę, że e, mogę sobie to zabrać. Powinienem tu chyba, powinienem tu dojść, ale nie wiedziałem, czy... Bo tam nic w zadaniach nie, o tym nie wspominali. Ale zobaczymy. No, tego nie będę brał, to, to nie będzie potrzebne, to sobie mięsko, rybki, zupkę, to jedną zupkę zostawię. O! I to będzie nam potrzebne, żebyśmy zrobili sobie portal. Od razu wezmę sobie te skrzynki. Przydadzą mi się. A wywalę, co mogę wywalić? Śnieżki, bo zbytnio się nie przydadzą. Hops. A to sobie skrzyneczki pobiorę. Przydadzą się na pewno. I tak, tu coś jeszcze było. No, ale nic tu nie ma. Dobra, to znowu creative. I wracamy tam. Jak ten szybowiec fajnie na mapce wyglądał. Mm, tam widzę kaktusy. Ale to... I zombiak. <laughs> Ale tam musimy się sami dostać. Mm, creative wyłączony, a latam. Dobra. Lecimy. Sadzonka, ale nie mam miejsca na ekwipunku. Poustawiam tutaj sobie skrzyneczki. Zbroję może włożę na siebie.
Wezmę sobie złoty miecz. Kilof. Miałem tutaj kilof. Miałem. Gdzie jest? Hmm, zapalniczkę chciałem. Tutaj chyba jest zapalniczka. Nie ma. To musi być tutaj lub tutaj. Muzyczka ładnie gra. Dobra, schodzimy sobie na dół. Potworek jakiś tam spadł. Następny. Dobra. O, koleś. Mhm. Wiecie co? Co tu teraz robić? Przykro mi, ale zrobię peacefula. Wow, bo jakbym teraz tam nie doszedł, to nie wiem. Ale teraz już mogę sobie zrobić znów normala. Tylko nie wiem, co z tym szkieletem byśmy zrobili. Box, układę to. Podpalam portal. I idziemy do piekła. I zarazem zaliczamy jedno z zadań. E, widzę, że Nether też taki, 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 taki trochę maławy, taki wyspawy. Netherracka troszeczkę, nie wiem po co. Starczy. I wracamy.
Hop, zasa. Tu coś sprawdzę. Wszystko gra. Tu jest. I tutaj, co tu jest, co tu jest? Co tu jest? Aha. Tam nawet było jakieś dojście. Pam, param, pararam, pam, pam, pararam, pam, pam, pararam, pam, pam. Dobra. Ty, ty szkielecie, gin. Tak. Yy, dostanę się do netheru. Zadanie zaliczone. Yy, właśnie zrobię zaraz kominek. Tą tabliczkę zdejmuję. I mamy już prawie że domek, tylko musimy dodać okna. Co też zaraz zrobię. Dobra. Zostało nam jeszcze zrobienie farmy roślin. Znaleźć, znaleźć, musimy znaleźć szafę grającą, musimy znaleźć płytę, znaleźć mob spawner. O ty dziwaku. Troszeczkę jaśniej. Z kominkiem. Co to za... Wow. No. Dobrze. Może to tyle, domek dokończę sam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i cześć!